Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o takim małym, sprytnym przyrządzie Davida Barrona, który pomoże Wam utrzymać kąt 30 stopni przy ostrzeniu z ręki dłut czy też noży od strugów. Zapraszam. Tak wygląda ten oto sprytny przyrząd, wykonany z aluminium. U góry libelka do poziomowania, z przodu logotyp i z boku wygrawerowany kąt, dla jakiego libelka znajdzie się w środku, jeśli to poprawnie ustawimy. Cała praca tym przyrządem jest banalnie prosta. Kładziemy dłuto czy też nóż na naszym tutaj akurat płytce diamentowej, czy też na zwykłym kamieniu wodnym. Przyklejamy to, bazując, no starajmy się, żeby to ustawić równolegle do ostrza. No i teraz wystarczy znaleźć, wypoziomować tą libelkę. Jeśli wszystko gra, możemy zacząć, możemy próbować zablokować nadgarstki, stanąć porządnie i tylko poruszać ciałem w przód i w tył. Generalnie tutaj akurat przy tym dłucie, tym typowo ciesielskim, oczywiście powierzchnia styku jest bardzo duża. Bardzo prosto jest do wyprowadzenia to ostrze. Przy dłutach mniejszych zaczynają się większe schody. <clears throat> Kiedy położymy dłuto na naszej płytce, na naszym kamieniu, dociskamy na samym początku i w tym momencie, może z tej strony będzie widać, kiedy moje dłuto docisnę na maksa na czubku ostrza, powinienem mieć zachowany kąt 25 stopni. Ale oczywiście w takiej pozycji nie ostrzę. Nie ma sensu wyprowadzać całości tutaj ostrza, ponieważ tnę czy dłutuję tylko i wyłącznie tym czubkiem. I dlatego właśnie jest stworzony ten przyrząd. Kiedy ustawimy to na tych 25 stopniach, możemy przykleić przyrząd Davida, znaleźć środek na libelce i wtedy dopiero możemy zacząć przeostrzać, tylko i wyłącznie tworząc mikrofazę na początku ostrza.
Oczywiście nie chodzi o to, żeby cały czas libelka czy ten pęcherzyk powietrza, żeby był idealnie w trakcie pracy na środku. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi tutaj o to, aby kiedy staniemy, skontrolować, jeśli oczywiście coś jest nie tak, zrobić lekką korektę i znowu wykonujemy kilka ruchów, zatrzymujemy się, sprawdzamy i jedziemy dalej. Ten przyrząd, co ważne, pozwala nam na kontrolowanie dwóch kątów. Po pierwsze kąta w tej osi, a po drugie kąta w tej osi. Czyli możemy oczywiście po skończonym przeostrzeniu wziąć kątownik i sprawdzić jeszcze to ostrze, czy na pewno trzyma tutaj kąt prosty. Nie ma problemu, żeby przykleić to też, przyczepić to do dużych ostrzy od strugów, jak najbardziej. Czyli tutaj również możemy sobie to ustawić. Tutaj też mamy płaszczyznę przyłożenia dosyć, dosyć sporą, więc ten nóż się od razu ładnie trzyma. Podnosimy. Pracując na tak szerokiej płycie diamentowej, naostrzenie takiego noża o szerokości 50 kilku milimetrów jest naprawdę dosyć prostą sprawą, ale co jeśli ostrzymy używając kamieni wodnych, które są dużo węższe? Przy takiej sytuacji, kiedy mam bardzo wąski kamień wodny, a szeroki nóż do naostrzenia, również używając tego przyrządu da się to wykonać. Po prostu trzeba pracować po ukosie. Wystarczy mi przechylić, libelka ustawiona i zaczynam ostrzyć. Pamiętajcie, żadnego pośpiechu. Tutaj nic Was nie goni. Ma być to zrobione dobrze, a nie szybko.
A ja wracam do płytki diamentowej. Kilka dłut przede mną, więc zabieram się do pracy, a Wam już dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!